Siema, w kolejnym odcinku zagrajmy w Gothic 3. I tak jak ostatni odcinek zaczynamy u Renwika, aby... Co ja mówię, zaczynam, aby już wydać 5 punktów doświadczenia. Za ten level up w ostatnim odcinku, aby nauczyć się... Aby być... No jak to się mówi? Aby zdobyć ochronę przed chorobami, no.
Pokaż mi, jak się chronić przed chorobami.
Są dwie możliwości. Naucz się akceptować chorobę i połóż się do łóżka. Na pewno słyszałeś już o lekarstwach i takich tam. Albo zignorujesz chorobę. Twoje ciało jest silniejsze. Żadna choroba nie będzie się mogła rozprzestrzenić w twoim organizmie bez twojej zgody.
A, spoko. No i... Jeszcze sobie przeczytałem te kamienne tabliczki, które dostałem od Agenaka. I już mógłbym się nauczyć kolejnego czaru. Ognisty deszcz. No i co? No i to chyba z czaru Winosa tyle. Co ja tu mogę się nauczyć? Przywołanie demona mogę się nauczyć. Przywołanie golema. Ale golem jest do dupy. No ale w każdym razie... Te 5 punktów nie wydała się na naukę czarów, tylko na
Idź sobie!
To nie było takie trudne.
jeszcze jedną umiejętność odporności, mianowicie na odporność przed trucizną, którą też możemy nauczyć się w Geldern. I też wystarczy 5 punktów. Odkąd przyszedłem do Geldern, starałem się zrobić jak najwięcej questów z unikaniem tego gościa, ale już widzę, że niestety cała reszta będzie została zlecona od niego albo będzie miała związek z nim. Nemrokiem.
Gdzie ty leziesz, Mora?
Kim jesteś?
Jestem Nemrok. Zajmuję się potrzebami szamanów. Traktuj ich z należnym szacunkiem, jeśli nie chcesz posmakować mego ostrza. Mam nadzieję, że dobrze się rozumiemy.
Co to za świątynia?
Te sale kryją kwaterę główną najwyższych szamańskich dygnitarzy.
Hitler!
Nasz przywódca Grog rządzi stąd prastarym miastem alchemików, Geldern.
Chcę się zaciągnąć na służbę szamanów.
Silny z ciebie gość. Możesz dowieść swych zdolności w okolicznych kopalniach. A może wolisz wojaczkę? W takim wypadku lepiej dołącz do najemników lub gladiatorów. Szamani przyjmują ludzi cieszących się dobrą reputacją w mieście.
A jakie potrzeby mają szamani?
Pozyskujemy dla nich złoto, siarkę, artefakty i różne cenne złoża naturalne, Mora.
Niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają.
Kopalnie muszą być produktywne. Oto moje zadanie.
Jak będziemy ich tak przyciskać, to zabraknie nam niewolników.
Chcę dla ciebie pracować.
Zwykle nie zlecam morom nic bardziej skomplikowanego niż dostawa mięsa. Chyba jednak będę mieć zadanie dla wojownika.
Na co czekasz?
Potrzebuję nowego posłańca.
Robi się coraz gorzej.
Co miałbym robić jako posłaniec?
To proste.
Zawsze powtarzam, że trzeba być stanowczym.
Idziesz w moim imieniu do kopalni, dowiadujesz się o losach brakującego urobku i mi go dostarczasz. A jeśli kopalnie nie są produktywne, ponownie je uruchamiasz.
Nie chcę tego słyszeć.
To naprawdę nic trudnego.
Tak właśnie myślałem.
Pewnego dnia to wszystko się skończy.
Sam se to rób.
Wszyscy się poddadzą.
Dobra.
A czym ty się będziesz zajmować?
Lepiej nie kombinuj, Mora.
Jak będziemy ich tak przyciskać, to zabraknie nam niewolników.
Przynajmniej jeśli nie chcesz, abym pokazał ci, kto rządzi tym miastem.
Powiedziałeś, że sama...
Nic wielkiego się raczej nie wydarzy.
Powiedziałeś, że szamani.
Aha, więc to tak wyglądają obowiązki posłańca.
Na co czekasz?
To raczej ciężka i niebezpieczna robota.
Chcesz dla mnie robić, czy nie?
Tak. Pamiętam, że coś takiego mówiłem.
Więc przestań narzekać.
Dobry.
Chyba nie chcę tego słyszeć.
Co się stało z twoim poprzednim posłańcem?
Tak właśnie myślałem.
Zjadły go pełzacze.
A, spoko.
No dobrze, biorę tę robotę.
Więc zamknij mordę i bierz się do roboty.
Spierdalaj.
W końcu wszyscy się poddadzą.
Dobra. Jeszcze o to mu powiem.
Przysyła mnie Xardas. Mam się dowiedzieć, jak wam idzie poszukiwanie boskich artefaktów.
Czyżby? To oczywiste, że nadzór nad wykopaliskami sprawują szamani.
Będziemy ich tak przyciskać, to zabraknie nam niewolników.
Oczywiście.
Dobra. To najpierw siarka.
Czego ci potrzeba z kopalni siarki?
Telenie z północnej kopalni miały mi dostarczyć 30 bryłek siarki.
Na co czekasz?
Idź je odbierz.
Gdzie mogę dla ciebie zdobywać artefakty?
Wiele z nich znaleźliśmy w wilczej kopalni. Na razie jest ona jednak zamknięta. Wataha wilków tunelowych zżarła tam wszystkich niewolników, zakąszając strażnikami. Znajdź chętnych niewolników i ponownie uruchom wilczą kopalnię. Niewolnicy wskażą ci drogę do kopalni. Zanim jednak zabierzesz tam niewolników, upewnij się, że w tunelach nie ma już wilków.
Co mam zrobić z kopalniami złota?
Od dawna czekam na 50 złotych samorodków z północnych kopalń. Przynieś mi je! Nie obchodzi mnie sposób, w jaki je zdobędziesz.
No.
Czy artefakty można znaleźć jeszcze gdzieś poza Wilczą Kopalnią?
W tej części Myrtany, w okolicach Geldern, można znaleźć mnóstwo artefaktów. Nie rozgrzebaliśmy jeszcze wszystkich obszarów. Na północy znajdziesz starą ruinę na górskiej grani. Zobacz, co tam można znaleźć i mi to przynieś.
Na południe od Geldern też są jakieś kopalnie?
Jedna, opuszczona. Nie prowadzimy tam już wydobycia. Przestało to być opłacalne.
I najpierw udam się właśnie do tej kopalni.
Schowaj broń, tak. Odejdź, Mora.
Dobrze, Mora.
Tylko jeszcze zrobię jednego questa tutaj w mieście dla Nemroka. Właściwie nieoficjalnie dla Nemroka, ale to szczegół. I będę musiał go o tym poinformować po prostu. Tylko... O, tam jest.
Interesują cię rzadkie artefakty, przybyszu? Nazywam się Hamil. Sprzedaję najlepsze artefakty po najkorzystniejszych cenach.
Handlujesz w dzielnicy niewolniczej?
Radzimy sobie jak możemy. Taki już mój los. Utknąłem w tej dziurze. Niemniej jednak moje towary są najwyższej jakości.
Skąd bierzesz swoje artefakty?
O, no wiesz, z różnych miejsc. Czasem niektóre rzeczy spadają z wozów.
Innymi słowy, okradasz orków.
Okradasz to takie nieprzyjemne słowo. My, ludzie, powinniśmy się trzymać razem, nie sądzisz?
Tak i nie.
Pokaż.
Masz coś o kamienne tabliczki, to sobie kupię. I co? O, mogę ci dużo broni sprzedać w sumie, bo masz aż 9000. To co ty, chłopie, robisz w dzielnicy niewolniczej? Tyle kasy i niewolnikiem jesteś, no. Chyba nie jesteś dobrym przedsiębiorcą. Tak już dawno byś się wybił. Co to jest? Wytrzymałość, siła. Ale to nie potrzebuję, to są dla wojownika. Skille. Przywołanie golema.
Pewnego dnia to wszystko się skończy. Pomyśl o tym.
Tutaj nic. Tutaj złoty kielich się sprzedam, srebrny kielich.
Niektóre rzeczy nigdy się nie zmienią. Żartujesz sobie.
O, siarkę mogę... Chyba nie, on chciał 30 bryłek siarki, to nie mogę mu oddać. Ile on chciał, ale złoty samorodki mogę mu oddać za to Nemrokowi.
On tak działa cały czas.
Dobra. Masz tu coś ciekawego przed ogniem. Strzałami. O, O, dobra, to sobie kupuję. Kostur czarnoksiężnika.
W końcu sprzedam jakiś, kupię sobie jakiś wyrąbisty kostur. Tylko chwila, czy... Nie, to musisz i tak mi jeszcze dołożyć kasy. No dobra, zobaczmy czy... Dobra, najpierw to sobie przeczytam jeszcze. 15 punktów plus prastarej wiedzy. 29. Wow, to się... Jeden punkt i będę się mógł spela jakiegoś chyba dobrego nauczyć. To jest co? Kostur maga. Kostur obronny. Obrażenia od uderzenia. Ha. Obrona przed uderzeniami.
Niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają.
Zostawię sobie ten, bo on bardziej mi się kojarzy z magią,
Żartujesz sobie?
A kurczę, tamten był trochę lepszy.
Nic wielkiego się raczej nie wydarzy.
Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
A chwila, chcę coś sprawdzić.
Schowaj broń. Właśnie, zjeżdżaj stąd, Mora.
Kurczę, dobra. Nemrok. Ma samorodki.
Oto samorodki.
Doskonale. Na razie wystarczy. Oto twoja nagroda.
Jeden z niewolników handluje skradzionymi artefaktami.
Kto? Jak się nazywa?
Hamil.
To płotka. Za wszystkim stoi jeden z miejskich alchemików. Dowiedz się, dla którego alchemika pracuje Hamil.
Ile chciałeś tej siarki, bo ja już chyba tyle mam. Geldern. 30 bryłek siarki, a ja chyba w ogóle nie mam. Bryłek, tylko mam takie te. No, takie 4. To mu nie dam. Co do tego kostura jeszcze, bo... O, ale tu chyba jeden szaman chciał... O, pulpit. Ja bym chciał taki jak oni mają kostur.
Tu jest napisane coś o alchemii.
Taki zajebisty kostur bym chciał mieć.
Mora, przestań tu myszkować.
No, ten pierścień mi się jeszcze przyda do zadania.
Tu jest napisane coś o alchemii.
Tyle to ja też wiem, Grimbol.
Potrzebuję 5 bryłek siarki.
Naprawdę?
Nie prowokuj mnie, Mora. Zdobądź dla mnie siarkę albo pożałujesz. Tylko aby nie przynoś nierafinowanej siarki, jasne?
Dobra. Towary. Siarka.
Dobra. Czy ja mogę z tą...
Nie sprawiaj już żadnych kłopotów.
Już? Ja w ogóle kłopotu nie sprawiam, chłopie. Dobra. Teraz sprawa Hamila. O, pulpit.
Już to wiem.
A, spoko. Dobra. Co zna czar? O Jezus, ja nie mam snu. Kurde. A ile trzeba na zaklęcie snu? 100. Już mógłbym się nauczyć w sumie, ale...
Jeśli przysłano cię, aby mnie popędzić...
Co?
Nieważne. Wydawało mi się, że przybywasz, aby zażądać kolejnej dostawy dla orków.
Co dostarczasz orkom?
Jestem alchemikiem. Cóż mogę produkować dla orków? Mikstury, rzecz jasna. Te wojownicze stworzenia mają nieludzkie wprost zapotrzebowanie na mikstury lecznicze i many.
O.
Pokaż mi, jak się chronić przed truciznami.
Trucizna to paskudna sprawa, szczególnie kiedy płynie w twoim ciele. Musisz zrobić wszystko, by twój organizm jak najszybciej zwalczył truciznę. Pozostawaj w ruchu i poć się dużo. To powinno spowolnić działanie trucizny.
I to jest głupie, no bo przecież chyba jak się bardziej rusza, to trucizna szybciej się rozprzestrzenia po całym ciele, nie? To jest takie trochę głupie.
Znasz niewolnika imieniem Hamil?
Nie, nie znam go.
No, no.
Dobra, przyznaję, znam go. Pracuje dla mnie.
Zajebiste. Powiedział nie, nie i ten już wie, że to on, nie?
Kazałeś niewolnikowi dla siebie kraść?
Nie robi tego tylko dla mnie. O ile się orientuję, sam też sprzedaje skradzione towary.
Nie boisz się, że orkowie dowiedzą się, co robi Hamil?
Nie, jestem tu orkom potrzebny. Tylko Hamil ma się czego obawiać. Jakby co, okaże się zbędny.
Sprzedasz mi trochę mikstur?
Nie tylko. Mam zainteresowanie.
No.
Pokaż.
Kurczę, gdzie ty masz jakieś artefakty, chłopie, bo ja nie widzę. A chwila, może mam jakiś czar? Nie, nie mam snu.
Dobrze, nie patrzy się. O to mi chodziło. Czyli teraz idziemy nakablować
Pomyślę o tym.
do Nemroka.
Problemy same się
Hej, doszły mnie słuchy, że hełm pierwszego paladyna zniknął.
Widzę, że jesteś na bieżąco.
Jestem gotów zapłacić za ten przedmiot 2000 złotych monet.
Wszystko jest możliwe.
Witaj w Geldern, nieznajomy.
Jeśli on będzie tak cały czas,
Dobra, sprzedam ci.
Proszę, sprzedam ci hełm pierwszego paladyna.
nigdy do niczego nie dojdziemy.
Niesamowite.
Z tobą sobie później pogadam. Jak już zrobię te wszystkie zadania dla Nemroka.
To Operator nakazał Hamilowi kradzież artefaktów.
No tak. Peratur i Hamil. Dobrze to wiedzieć. Zrobię co trzeba i z tym skończę. Dobra robota.
Tak. Jeszcze chcę się dowiedzieć jednej rzeczy, czy ja mam tego questa aktywnego. Tak, mam. No to teraz idziemy do...
Schowaj broń. Właśnie. Zjeżdżaj stąd.
Idziemy do kopalni. Tej, o której mówił Nemrok, że już tam nic nie robią. Mam nadzieję, że sobie do niej trafię. No dobra. To jest znak, że idę w dobrym kierunku, jak są ogry. Jeszcze łyk Powerade'a. Dobrze, to mogę zamrożać ich. Teraz co, który był? Ty byłeś pierwszy, to ciebie trzeba pierwszego unieszkodliwić. Mam nadzieję, że... Dobra. No, teraz to ogry nie są dla mnie żadnym przeciwnikiem. Ogrowy Mongerster. Dziwna nazwa. Co tu jakiś ognista pokrzywa, dobrze. Ziele. Ogr. Nie chcę. O, tam jest ta jaskinia. O, widzę, że nawet tutaj jakiegoś kuferka strzegliście.
Metalowy kufer. To pewno jakieś śmieci będą. No. Znowu Powerade. Ogrzyliście. O, i tutaj jest ta kopalnia, w której będzie pełno potworków. Kurczę, nie mam tego skilla. Przydałoby mi się jeszcze światło. Nauczyć się światła i snu. To na pewno. Ciekawe czy nie, bo to jest... Czy dobrze widzę, że... Oj. Niewiele mu to da. Właściwie... Co jeszcze? Kolejne serce golema do kolekcji. Dobra. Trzeba se Duracella zapalić. Bo ciemno. Sobie oczywiście pozbieram wszystko z tej kopalni. Czy tutaj coś było na początku? Nie. Tutaj mam żyłę złota, dobrze. Tutaj jakiś... O, tutaj siarka. No i 20 minut. No dobra. Sobie jeszcze wszystko wyzbieram z tej kopalni. A nie, to jeszcze zrobię całkowicie tego questa. To w sumie muszę się tylko przeteleportować do Gelder, znaczy pogadać tutaj z jednym gościem, który tu będzie. I przeteleportować się do Geldern i tam z dwiema osobami pogadać. Ciemno. Chwila, a co ty wydobywasz? Ty wydobywasz... No tak, ty wydobywasz tą sproszkowaną siarkę. Czy ja mam umiejętność? No tak, mam. Poszukiwacz złóż, to tak mało mi to w sumie daje. Jeszcze tutaj byłem? Nie było mnie tu.
Mam nadzieję, że jednak tutaj już nie będzie tych pełzaczy.
Nie ma tu nic ciekawego.
Dlatego, że tutaj jest jedna osoba, która zajmuje się wykopaliskami, to nie powinno być pełzaczy. Przecież jakby mógł pracować, nie? No. Dobra, to tutaj jeszcze coś jest. Tutaj żadnych sztabek. O, tu jest jakiś kuferek, w którym nic nie ma. To są jakieś ciemne grzyby. Oj, tutaj jest żyła złota. Nie wykopiesz jej? Wykopiesz. Dobra. Żabi korzeń. Tutaj są, no są, dobra. Nie zaczepiaj go jeszcze, ja sobie tu wydobędę jeszcze 3 żyły. Szkoda, że tutaj w Gothicu nie można tych złotych samorodków przetapiać na złoto, normalnie tym, co się handluje. Bo w Gothicu dwójce Noc Kruka tylko się tak dało. Szkoda, że tylko...
Skradasz się jak jakiś złodziej.
Opie, coś się dzieje? Nie podoba ci się coś? Kurde, złodziej. Powiedział ten, co sam kradnie po orkach. No.
Czego tu szukasz? Za czym tak kopiesz?
Cholera! Musi tu gdzieś być.
Jesteś asasynem, prawda?
I co z tego? To coś niezwykłego? Uważaj, jeśli choć włos spadnie mi z głowy, o wszystkim opowiem bratu.
O Jezus, boję się.
Twój brat to Mirzo?
Widzę, że miałeś już przyjemność go spotkać. No to wiesz, co się stanie, jeśli będziesz mi przeszkadzać w pracy.
Znowu go pobiję?
Czego szukasz?
Artefaktów, szaleńcze! Czegoż innego! Odczep się!
Kurde, mówi szaleniec do tego, co sam kopie w ciemnościach. Dobry jesteś. Dobra, znowu do Geldern. Gwiazdki. Najpierw do tego Mirza, czy Mazina tam. Nie pamiętam.
Tak, Mirzo.
Kazałeś własnemu bratu Mazinowi wykopywać artefakty w opuszczonej kopalni.
Jak się o tym dowiedziałeś, na Beliara?
Biedak urabia sobie tam ręce po łokcie, żebyś ty mógł tutaj zarabiać.
Nie tak głośno. Przecież nie każdy musi o tym wiedzieć. Sowicie cię wynagrodzę, jeśli zachowasz te informacje dla siebie. Weź to, przyjaciel. Orkowie nie mogą się dowiedzieć, że opuszczona kopalnia na... W przeciwnym razie znowu rozpoczną jej okupację. Byłbym zrujnowany.
No i będziesz, bo za 500 sztuk złota to mogę najwyżej się zastanowić nad taką propozycją, żeby nie mówić orkom.
Opuszczona kopalnia wciąż może być eksploatowana.
Skąd wiesz?
Asasyn Mirzo właśnie stamtąd bierze swoje artefakty.
Wkrótce z tym skończę. Przy okazji ponownie uruchomię kopalnię. Doskonała robota. Oto twoja nagroda, zasłużyłeś na nią.
No. Ty też niewiele mi dałeś, no ale dobra. No i to by było na tyle w tym odcinku, a więc komentujcie, subskrybujcie, polecajcie i ja się już z wami żegnam. Do zobaczenia.